Siemanko, z tej strony Dannyil.pl oczywiście. Witam was w Minecrafcie, jest to gra. Żartuję. Znaczy Minecraft jest to gra, ale jest... Zapraszam was do oglądania rozgrywki z tobiko. Nagram serię z tego. Myślę, że będzie się wam to podobało. Odcinek będzie po jednym tobiko, żeby wam po prostu nie udłużać. Jeżeli ktoś chce sobie obejrzeć tobiko, proszę bardzo, obejrzy. A jeżeli ktoś nie chce, tylko chce sobie zobaczyć, jak to wygląda, to też proszę bardzo, jest to krótki odcinek i może sobie go obejrzeć. Tak więc tobiko się rozpoczyna. Nie wiem, kto jest tobiko, ale... O, tam jest. A nie znam. No i ten. No i teraz on będzie w nas strzelał jakimiś strzałami. A po prostu ja tu dostanę zaraz łuk. No i po prostu każdy z graczy ma strzelać w tobiko, czyli tego, kto ma strzały takie ogniste, fajne. No i po prostu ten, kto trafia, ten dostaje, no, monety, za które można sobie kupić to, że będzie się tobiko, albo to, że no, że różne takie inne fajne rzeczy do poczekania w lobby. Nie, ja idę sobie. Gdzie jest tobiko? Chyba to on. Nie, tam lata chyba. Tam goni gościa. Trafię! No nie. No prawie. Nie, no i ja uciekam od niego. Tu jest strasznie. Jakiś straszny lew we mnie celuje. Tobiko tam robi niezły rozpierdziel. Ale ja się tam nie wdaję w jego imprezę. Nie miał złą nockę. Zostało 8 graczy, a tobiko ma nadal 15 HP. No life'y, hapsów. <laughs> Dobra. No i jest to tobiko i może go trafię. Ale wątpię. Bo ja nigdy nie trafiam. A, dalej. A. No nie. No prawie, no o nie, goni mnie. Uciekaj no. Szybciej. Nie, dobra, poszedł sobie. Widzę, że tutaj jest taka ładna paczuszka z napisem TNT.
Gdzie jest tobiko? Tamten ma łuk, to nie jest tobiko. Tamten. A tobiko gdzieś pewnie sobie tu lata. O, witaj ziomek! O, co ty robisz? No patrzcie, ja tu na imprezkę przyszedłem, a on mi tu mówi, że koniec. Prawie trafiłem tobiko, no. No dalej! O kurde, idzie. Bzyk. Limoneku trafił tobiko. Dodo Craft opuścił grę. O Jezu! Nie! Tylko nie to, to mi się śniło. Że mnie goni, a tu klocki i taki o, dupa. Trafię. No trafię. O kurde! Bzyk, ratuj mnie! Ja nie chcę ginąć, no. Możesz ty zginąć, jak chcesz. Za mnie. Żal, pół płytek nie mogę podnieść. Jest tobiko. Odpuścił. Ale tu widzę, że niezła nocka była. Się zbyt wysoko skacze, ja tu zaraz spadnę. Będę musiał iść na to środkowe coś. Gdzie jest tobiko? Tam siedzi. Jezu! Klocki latają. Prują się. Zostało 3 graczy. Ja, Bzyk i ktoś tam jeszcze na dole. Tobiko ma tylko 4 życia. Więc może damy radę. Ale to tak wypada, że jeden gracz zazwyczaj mu odbierze. Co się stało? Czas rundy dobiegł końca. Tobiko przegrał, bo liczył jaja zamiast strzelać. Ale co te jaja koło... No dobra, nieważne. Bo tam ma tylko 2 chyba. Chyba że nie jest chłopakiem, tylko cyborgiem. To wtedy powinien mieć 0, nie? A nie wiem. Zresztą, co mnie tam cyborgi obchodzą. No więc... Ten odcinek dobiegł już końca, bo tobiko sobie liczył jaja. No i to na tyle, no. Kolejny odcinek myślę, że nagram, no nie wiem, już nazajutrz. Tylko nie wiem, kiedy wrzucę, bo to trochę trwa. Także dziękuję za oglądanie. Narka.